Hej, cześć, siemano wam wszystkim, moi drodzy, tutaj Tiwur, witam was z powrotem razem z Przemysławem w... Przepraszam, przepraszam, co cię goni? Przemuś? Przemuś?
Co to ku...
Co to za wężowisko jest? Dlaczego to się rusza jak takie fidget toye, które widziałem na reklamach na Facebooku?
Chodzi jakby był...
Halo!
No kochanie, wskocz se tam na antykoncepcję, bo to przecież nie jest problem, e, bo wiesz, gumka mnie uwija.
<laughs> Tak, no. Będę ci przypo... <laughs> Będę ci przypominał. <laughs>
Ta, bo, bo wiesz, prezerwatywa jest dla mnie za ciasna, bo mam takiego dużego chuja.
Nie musiałeś aż tak bardzo wdawać się graficznie w opis tej sytuacji, każdy by chyba zrozumiał bez tego.
Zniszcz... Z... Nie, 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 to, to jest bardzo ważne. Zniszcz sobie hormony, bo wiesz, mam la...
Kochanie, zamówiłem już magnu...
uczulenie na lateks.
zamówiłem już magnumy rozmiar U S A, czyli X X X L. Trochę w nich luźno obijam się o ścianki, ale wydaje mi się, że to prawidłowy rozmiar dla mnie. No ale nadal ich nie lubię. No.
No cóż można rzec, no.
Ostatnio gumka była za mała, to wziąłem siatkę, foliówkę z żabki, taką co bułki do niej pakujesz i...
Gumką recepturką zahaczyłem.
<laughs> Nałożyłem ostatnio dwieście osiemdziesiąt gumek recepturek jedna na drugą i no, <laughs> dały radę.
Myślałem, że pęknie jak arbuz.
<laughs> Zalałem dziurkę od knagi klejem szybko schnącym. Może da radę.
Jak to powiedział polski idol, tanio chuja nie sprzedam.
<laughs> Albo łatwo chuja nie rozkleję. Ro- <laughs> Muszę go potem moczyć godzinę w, w rozpuszczalniku.
<laughs> Tak.
<laughs> Zmniejsza się za każdym razem przez ten proces o dwa procent, ale no. No ale gumka mnie uwiera.
Na szczęście jest na tyle duży, że to nadal więcej. <laughs> Gumka.
Skąd ten temat?
Wszystko, wszystko byle, żeby nie założyć prezerwatywy.
Dlaczego? <laughs> Co ja zrobiłem? <laughs> Jestem gotów zginąć, <laughs> byleby tego nie robić. I widzisz, w Dupczlandii nie trzeba <laughs> no.
Nie, solutions.
Wyobrażasz sobie taka antykoncepcja, ale Wi-Fi? Że po prostu w danym, w danym pomieszczeniu nie jest kobieta w stanie zajść w ciążę?
Wi-Fi?
Ultradźwiękami rozbija po prostu plemniki. Targetowanie, jak w Residencie czwórce na koniec ten laser. Możesz potem mieć raka, ale to jest system do dopracowania jeszcze. Beta feature, early access. Jesteś pod wodą? Czy nie? Nie, nie jesteś pod wodą, okej. Schowałeś się pod kamieniem, ty oszuście. Alexa, turn my fucking co-op partner off. <laughs>
<laughs> A to by było pojebane, wiesz, podpinasz się koledze do Bluetootha, jak rucha swoją laskę i takie turn balls on.
Nie.
<laughs> Ewentualnie, bo wiesz, są ludzie, którzy nie lubią technologii, taki ziplock suwak na mosznę i wyciągasz po prostu jądra tymczasowo.
Ja pierdolę.
<laughs>
No to, to, to jeszcze bardziej pojebana koncepcja. Czekaj, latarę sobie wyekwipuję.
Taki po prostu zamek.
<laughs>
<laughs> Ping-pong spierdolenia.
Któryś raz gram, gramy kurwa w gierkę o zabijaniu kanibali w lesie i nasz główny temat to ruchaństwo z, sześć, z sześćdziesięciu czterech różnych perspektyw.
Ej, ej, ale to... Ale to nie tak, że my tylko mu jakby to...
Ale jazda, kurwa, my do jądra ziemi jedziemy.
<laughs> Jądry.
Dobra, myślałem, że to trumny, ale nie, to po prostu wielkie bloki złota.
Właśnie...
Nie, co jest, kurwa?
Tak, ale wiesz, to jest chyba część większej konstrukcji.
To już nie jest ejakulat. Kurwa, czy to jest radiator?
Gdzie jest
Gdzie jest folia, folia zdjęta?
Mówię to, o, na przykład wiesz, masz rodziców, ale romantycznie i seksualnie kręcą cię tylko sieroty.
Aha, jarają, jarają cię sieroty. No to już troszeczkę popierdolone, szczerze mówiąc.
Jestem sierotoseksualny.
Orphan Sexual. Piękna nazwa.
Tak, tak, nie toleruję ani mami, ani daddy issues.
<laughs>
Nie możesz mieć rodziców.
Tak, ze mną w łóżku masz y, wołać imię, kurwa, twojego kuratora. <coughs>
Opiekunki z sierocińca.
Och, siostro Beatko. Był chrześcijański. <laughs>
Siostro Beatka.
Ale długa lina.
Wiesz, to jest jeszcze długie.
E, twoja lista dzieci?
Care to elaborate?
No, <laughs> ktoś ci zhakował jaja. No, no, no nie.
Aha. Ktoś ci zhakował jaja. Taki alert dostajesz. Jak, tak jak jest.
Dlaczego, kurwa, miałby ktokolwiek o zdrowych zmysłach montować w Switchu na, ja- na nasieniowodach Bluetootha?
No dla wygody.
Żeby nie musieć sobie pstrykać pomożnie?
Tak.
Jesus fucking Christ, to już jakiś klucz szyfrujący by się przydał. Musisz go wymówić na głos, <laughs> żeby mieć dostęp.
One password.
<laughs> Nagle wiesz, o, robi się gorąco z dziewczyną w łóżku, rozbieracie się, a ty nagle recytujesz dwudziestoośmioznakowy klucz szyfrujący, <laughs> żeby móc jaja wyłączyć.
O.
Czekaj, kochanie, gdzieś to na kartce miałem zapisane, daj mi chwilę.
Mordo, ja myślę, że jak my już w pełni...
jeden, osiem, małe P, duże W, X, X, duże M, małe W, X, siedem, pięć, dwa. <laughs> Po dwudziestu znakach chuj, je, jebłem się.
Zapisujcie, to jest hasło Tivolta.
Jeszcze raz. Pozostałe dwie próby.
Opcja przypomnij hasło.
<laughs> Tak, nagle z twoich jaj z głośniczka pytanie y, o przypomnienie hasła. <laughs> Czym jest Bóg? <laughs>
Nie, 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 nazwisko panieńskie twojej matki.
Tak, tak. Zawsze mam je w głowie, kiedy idę do łóżka.
Staramy się o dziecko i wiesz, jest takie...
Idziesz do urzędu o pozwolenie na włączenie jaj.
Nie, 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 jak jest y, sekwencja włączania rakiety.
<laughs> Co? To odliczanie?
No jest, czekaj, czekaj.
<laughs> Rozumiem.
Seven, six.
<laughs>
Wiesz, masz takie po prostu... Mission failed. We'll get them next time. Snake, snake.
O Boże. Tak. I oczywiście taki przełącznik musiałby mieć głośniczek.
<laughs>
Dyspensa plemników zakończona powodzeniem. Nic lepiej.
Zmniejsz load plemników o pięćdziesiąt procent.
<laughs> A ciekaw jestem, czy można by jakieś buffy na przykład nakładać wtedy też.
Bafy.
Zwiększ ciśnienie wylotowe <laughs> o dwieście procent.
Tak, zwiększ prędkość, zwiększ prędkość o pięć kilometrów na godzinę.
I nagle cię zacina. Zwiększ prędkość, zwiększ prędkość, zwiększ prędkość.
Kochanie, nie boisz się, że oślepnę?
<laughs> Kończysz i nagle cię kurwa wystrzeliwuje w sufit. Jak w strasznym filmie jeden. <laughs>
Ja, kiedy niechcący włączę sobie jaja.
Ho! Dziecko! No tak, klasyczna reakcja. Ja kiedy niechcąco wejdę na plac zabaw. Wyobrażasz sobie być członkiem religii, która wierzy, że jesteś tak naprawdę spustem Boga? W chrześcijaństwie chociaż wiesz, wierzysz tam Adam i Ewa, ogród, nie, i tak dalej.
Znaczy, hmm. Znaczy, jakbyś się uparł, to mógłbyś...
Bóg stworzył człowieka, a wyobraź sobie, że na przykład wierzysz w Boga, który cię wystrał.
Znaczy, <laughs> jeżeli chrześcijan, jeżeli Jahwe, ten chrześcijański Bóg, stworzył człowieka na swoją podobiznę, a potem oni się rozmnażają przez spust, to w pewnym sensie sam Bóg jest swoim spustem.
Sam Bóg jest swoim spustem? A czy można w takim razie powiedzieć, że...
Cytaty Lifika.
<laughs> Czy można w takim razie powiedzieć, że jesteśmy spuścizną Boga?
No ja myślę, że tak, więc wiesz, to wszystko punkt widzenia od punktu siedzenia, na czym się skupiasz w swojej religii.
Punkt widzenia zależy od punktu spuszczenia, chyba chciałeś powiedzieć. Mamy trochę...
Bóg mnie poprowadzi.
<laughs> Bóg cię spuści tam, gdzie powinieneś trafić.
Jesus take the wheel. Chyba czekał na coś.
Ktoś tutaj przyszedł, siadł na fotelu i kurwa umarł.
Nie, on chyba na coś czekał więcej, wiesz?
<laughs> Na spust.
<laughs> No, tak to wygląda, jakby, wiesz, rozkłada ręce i takie...
Jak ma twarz ustawioną? Give it to me, daddy. Zobaczymy, jakie jeszcze mutanty trzyma dla nas ta gra w zanadrzu i jakie spusty nas czekają. A ty, widzę, masz rurę w gębie, zabezpieczony przed spustem.
Co tu się kurwa dzieje?
Aż mi się normalnie moszna trochę rozpięła. Kurwa, dla... kim były?
No ja mam ciarki.
Kim były? Na mosznie?
Kurwa, otwórz i się przekonaj.
<laughs> Co to nowa reklama Kinder Niespodzianki? O chuj chodzi.
<laughs> Nie wspominałbym o mosznie i wiesz, Kinder.
Boom. Słuchaj, no dobra, nie, nie będę <laughs> mówił tego, co miałem mówić. Lepiej. Better not, better not.
Please elaborate.
No, thank you.
Czekaj, zjem sobie coś.
This is not society approved. Ej, ja! Dobra, gdzie ty jesteś?
Idę ci w sukurs, dziewczynko.
Przemysł, <laughs> idź w sukurs. Co, dziewczynko? Myślisz, że to dziewczynki są wszystko?
Nie, ty jesteś dziewczynką. O!
Dziękuję.
<laughs> Nie ma za co.
<laughs> Piękna tapeta, jak z Midjourney wygenerowana. Widzisz to?
Czekaj, czekaj, co to będzie? High fantasy mountain peak in the background, big lake,
Wyobrażam sobie. Greg Rutkowski style.
morskie oko.
<laughs> Morskie oko. I gó- No bo teraz wszystkie kobiety trzeba szanować, ale niektóre mniej.
Chyba powiedziałeś to tak.
Dokąd mamy dotrzeć, kurwa? Kto to jest?
Do niego.
<clears throat> Gdzie? Wow, dzięki. Ale z ciebie, kurwa, geniusz planningu.
O, co mogę powiedzieć?
Myślałeś, żeby zostać segregatorem?
Dzieci! Segregator. Pytanie Amy i Amy sto procent chciałaby być segregatorem.
Tak, ale jakby taby musiałyby być cascading i wtedy wszystko się zgadza.
Kto wie, o co chodzi, buzi dla was.
Kto wie, o co chodzi? Napiszcie w komentarzach. <clears throat> Czekam aż, czekam aż będziecie próbowali. Włączę. Miał, kurwa, przestań na mnie kiciać. A.
Nie, nie o to mi chodziło.
Powiem ci, chyba mu dobrze się zrobiło, bo normalnie tak ejakulatem wystrzelił przed siebie, jak jeszcze nigdy nie widziałem, żeby ten przeciwnik ejakulatem strzelił. <laughs> Jak to wyglądało? Jakbyś...
Ty, ale to ciekawe, że oni się biją teraz.
No more. Tak, ale może jakby dopiero teraz mutanty wyszły na powierzchnię i, i tak by się bili, gdyby wcześniej mutanty tutaj byli.
Jesteś śmieszny czasem.
No, dostałem nagrodę.
<laughs> Jaką nagrodę, kurwa?
E, jeszcze nie wiem, ale dostałem takiego maila, że <laughs> mam do odbioru w hotelu Forum o piętnastej za dwa tygodnie. Jak tylko wysłucham jakiejś krótkiej prezentacji, to jeszcze odkurzacz dorzucą.
Hmm.
Możemy pogadać na przykład o obieraniu niezamężnych albo zamężnych, ledwo świeżo martwych kobiet z mięsa w Dead Island. Ale gadanie o innej grze wewnątrz tej gry to...
A, myśl... <laughs> myślałem, że powiesz coś o wyrywaniu y, od niedawna niezamężnych kobiet. I miałem takie... Wyobrażasz sobie, ile trzeba mieć pewności siebie, żeby wbić się na randomowy pogrzeb.
Ty, dopiero teraz mi się odpaliła animacja podniesienia tego robota.
Ale idziesz na pogrzeb jakiegoś mężczyzny, człowieka i masz takie, gdzie jest wdowa, gdzie jest wdowa, gdzie jest, tu jest wdowa.
<laughs> Wiesz, no.
Cześć mała, wiesz, kto nie jest martwy?
Poważny grzech, nie wiem, tam kradzież, pożądanie żony bliźniego swego, pożądanie ministranta z parafii obok. To dosłownie jesteś smajtowany przez Boga. Pewnego dnia budzisz się bez ręki, albo nie możesz chodzić. I wtedy wyobraź sobie, jak bardzo, znaczy, mogłoby to pójść w dwie strony, w taką jedną bardzo ekstremistyczną, a drugą bardziej chillową, ale wyobraź sobie, jak bardzo wtedy mogłoby być lepiej w każdym kościele na świecie.
Nie pożądaj ministranta, bliźniego proboszcza.
<laughs> Mniej więcej. Jedenaste przykazanie, zakazane. Ten ziomo ewidentnie obejrzał sobie Antmana, Antmanosa Quantumania.
Jak ty.
<laughs>
O, największy fan M C U.
E, disclaimer, nie, nie widziałem tego filmu, ale obejrzałem dzisiaj film Dela, w którym powiedział, że jakby <laughs> film jest tak chujowy, że szura chujem po bedrocku.
Same. Tej firmy?
Tak więc, znaczy to nie są jego słowa, to moja parafraza slash interpretacja.
Interpretacja.
A, decyzja. Go wyjebało, <laughs> jak poleciał!
Ej, no to wygląda, jakbyśmy zastępowali do kurwa ósmego okręgu piekielnego.
Kurwa mać, ej. Nether! Jesteśmy w Netherze! O chuj chodzi.
<laughs> Szybko.
Jakby, ty, a kurwa, czemu sobie tego krzyża na przykład nie będziemy trzymali na, na klacie zamontowanego?
Bo musisz nim postraszyć, żeby zaczął działać.
No to kurwa na kutasie.
Na chuju.
<laughs> Tak, tak po prostu ruchy posuwisto-zwrotne w stronę potwora.
Nice. Ale strzeliłem ci w siurka i nie zauważyłeś.
O. W mojego siurka? Którego?
Nie w swojego strzeliłem. <laughs> Ile masz?
To zależy od sytuacji. Powiem ci, tapsy jakieś bym zażył. Szybko chyba sobie pierdolnę te tabletki.
Duży sep... Uważaj, nie, bo ty typie, co ty, gdzie?
Kurwa, wiem, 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 wiem. Potrzebowałem tych tabletek, potrzebowałem ich. Sorry, jakby to przez moją matkę.
Kronie.
Jezus Maria, czemu mam stream Kasik na full screena na prawym monitorze? Co jest, kurwa?
Kasik się hakuje.
<laughs> Nie wiem, tak.
Viewboty, kurwa.
Moją mosznę hakuję w tej chwili aktywnie. No alien totalny. Patrz, jakie ma ząbki urocze, jak małe kotki. <laughs> Czy to finałowa kuta scenka?
Ty, żyję. O, widzę, jak chodzisz teraz w cutscence.
What the fuck?
Podejdź do śmigłowca. <laughs> No, zajebało ci śmigło.
O, nie! Nie!
Wstawaj. Czekaj, wait.
Zrób to. Wskocz w ten wirnik.
Nie! Podjęliśmy decyzję, że zostajemy.
Nie!
Ja niechcący, ja myślałem, że o nie!
Fuck! O kurwa! Mogliśmy odejść, ale zostaliśmy!
Wróćcie się! To był prank!
Nie!
Tak, kurwa.
Płyniemy! <laughs> Za nimi!
Chciałem sprawdzić, czy da się... Napra... Miałem jeden H P. Jakim cudem nie umarłeś ze strzału prosto w głowę z shotguna z... A way out all over again.
O Boże, tak się zaśmiałem, że mam, kręci mi się w głowie od braku tlenu.
<laughs>
Dziękujemy za oglądanie. Zostawcie łapę w górę, uciekamy.
Papa mi się.
Pa!
Bye.